Wczoraj czułem się jak zwycięstwo. Narracja w końcu się odwróciła. Banki zostały zdemaskowane, historia tłumienia rzekomo się skończyła, a cena srebra na każdym ekranie opowiadała tę samą historię. 62 dolary i 30 centów za uncję. Na papierze wyglądało to tak, jakby bogactwo pojawiło się z dnia na dzień. Portfele były wyższe niż kiedykolwiek, ekrany były zielone, świętowanie wydawało się uzasadnione, ale potem wydarzyło się coś dziwnego. Telefony przestały dzwonić, strony internetowe zamarły, dilerzy zamilkli. Weź tę cenę, którą widzisz teraz na ekranie, i spróbuj jej użyć. Spróbuj zamienić 62 dolary i 30 centów na jedną uncję fizycznego srebra. Zadzwoń do największych hurtowników w Ameryce Północnej, zadzwoń do rafinerii w Szwajcarii, zadzwoń do mennic w Australii. To, co usłyszysz, nie będzie potwierdzeniem. Usłyszysz nagraną wiadomość. Ze względu na ekstremalną zmienność rynku nie przyjmujemy obecnie nowych zamówień, tutaj iluzja się łamie. Ponieważ cena, której nie można użyć, nie jest ceną, jest sygnałem. To, czego jesteśmy świadkami, nie jest niedoborem w tradycyjnym sensie. Srebro istnieje, nie zniknęło. Zniknęła płynność. System, który pozwala srebru przemieszczać się z kopalń do rafinerii, do hurtowników, do ciebie, załamał się pod presją. Przy 62,30 maszyna nie przyspieszyła, zawiodła. A to, co widzisz na ekranie, nie jest bogactwem, to ostatnia znana współrzędna rynku, który właśnie zgasł. Aby zrozumieć, jak poważny jest ten moment, musisz zrozumieć, jak powinny funkcjonować rynki. Każdy zdrowy rynek ma dwie strony. Jest oferta kupna, bid, spot, cena, którą kupujący są skłonni zapłacić, i jest oferta sprzedaży, ask, cena, którą sprzedający są skłonni zaakceptować. Kiedy te dwie się spotykają, dochodzi do transakcji. Istnieje płynność, istnieje zaufanie. Ale tego ranka ta struktura się zawaliła. Rynek srebra nie stał się zmienny, stał się jednostronny. W tej chwili miliony kupujących machają gotówką na rynku. 62 dolary, 65, 70. Niektórzy oferują więcej, ale po drugiej stronie nie ma odpowiedzi. Sprzedający wycofali się. Oferta sprzedaży zniknęła. Pozostaje rynek tylko z ofertą kupna, a to jest jeden z najniebezpieczniejszych warunków, w jakie może wejść każdy system finansowy. Dziś wcześniej otrzymałem raport od starszego kontaktu z jednego z największych dystrybutorów metali szlachetnych w Stanach Zjednoczonych. To nie jest mały sklepik. Ta firma przemieszcza miliony uncji każdego miesiąca. Jego wiadomość była krótka i niepokojąca. Wszystkie sprzedaże zostały wstrzymane. Linie hedgingowe z bankami bulionowymi są w pełni wykorzystane. Zapasy nie mogą być uzupełnione. Strony internetowe są wyłączane na czas nieokreślony. Pomyśl, co to oznacza. Srebro jest na rekordowo wysokiej cenie, a firmy, których jedynym celem jest sprzedaż srebra, odmawiają sprzedaży. Nie dlatego, że nie chcą zysku, ale dlatego, że sprzedaż teraz mogłaby ich zniszczyć jutro. To nie jest strach, to matematyka.
Kiedy sprzedawcy całkowicie opuszczają rynek, cena na ekranie przestaje być mechanizmem rozliczeniowym, staje się wspomnieniem. Prawdziwa transakcja nie odbywa się już publicznie, a gdy rynek osiągnie ten etap, nie normalizuje się ponownie. Coś fundamentalnego już się zepsuło pod powierzchnią. Aby zrozumieć, dlaczego dilerzy zamierają w miejscu, musisz na chwilę wejść do ich biznesu. Wyobraź sobie, że jesteś dealerem srebra z rzeczywistym zapasem na półce. Monster Boxy Money. Sztabki ułożone w skarbcu. Kupiłeś ten metal miesiące temu, kiedy srebro kosztowało około 30 dolarów za uncję. Przy dzisiejszej cenie sprzedaż wyglądałaby na niesamowitą wygraną, ale to jest pułapka. Jeśli sprzedasz te zapasy dzisiaj za 62 dolary i 30 centów, co faktycznie otrzymasz? Otrzymasz gotówkę. A na takim rynku gotówka nie jest bezpieczeństwem. Gotówka to ryzyko. Bo jutro, a nawet jeszcze dzisiaj, musisz uzupełnić te zapasy. Twoje półki nie mogą pozostać puste. Teraz wyobraź sobie, że srebro otwiera się po 70, albo 80, albo wyżej. Bierzesz gotówkę z dzisiejszej sprzedaży i odkrywasz, że już nie kupisz za nią tego, co właśnie sprzedałeś. Nie zabezpieczyłeś zysku, zabezpieczyłeś zagładę. Wymieniłeś aktywo, które przyspieszało, na walutę, która traciła siłę nabywczą z godziny na godzinę. Dilerzy, którzy przetrwali poprzednie manie srebra, głęboko rozumieją te lekcje. Pamiętają, co wydarzyło się w 1980 roku, pamiętają 2011 rok. Ci, którzy to przeżyli, nauczyli się, że w takich chwilach metal jest cenniejszy niż marża. Przetrwanie liczy się bardziej niż obrót. Więc zamiast sprzedawać, gromadzą. Zapasy przestają być zapasami. Stają się strategiczną rezerwą. Srebro nadal istnieje, ale nie jest już dostępne. Spoczywa za drzwiami skarbca, a nie za metkami cenowymi. Dlatego widzisz przyciski zamów w przedsprzedaży zamiast kup. Szacunki wysyłki miesiące w przyszłość, powiadomienia o alokacji wypełniające skrzynki odbiorcze. Te oferty to nie zapasy, to obietnice. A na rynku, gdzie dominuje ryzyko wymiany, obietnice są pierwszą rzeczą, która się łamie. Zamrożenie, które widzisz na poziomie detalicznym, nie jest początkiem problemu. To echo czegoś znacznie większego, co już zablokowało się wyżej w łańcuchu. Prawdziwa linia uskoku w tym kryzysie leży daleko poza sklepami z monetami i sprzedawcami detalicznymi. Zaczyna się na poziomie rafinerii, gdzie srebro jest przekształcane z surowego wydobycia w sztabki i półprodukty, które zasilają cały rynek. Większość ludzi zakłada, że rafinerie korzystają z rosnących cen. To założenie jest niebezpiecznie błędne. Rafinerie nie chcą wysokich cen, chcą stabilnych cen. Zmienność jest ich wrogiem. Oto jak faktycznie działa ich biznes. Rafineria kupuje duże ilości surowego srebra z kopalni, często setki tysięcy, a nawet miliony uncji na raz. Rafinacja wymaga czasu. W tym okresie rafineria jest narażona na ruchy cenowe.
Jeśli srebro gwałtownie spadnie podczas przetwarzania metalu, rafineria może stracić miliony, zanim pojedyncza sztabka zostanie ukończona. Aby się chronić, rafinerie zabezpieczają się. W momencie zakupu fizycznego srebra wchodzą na rynek kontraktów terminowych i sprzedają równoważną ilość papierowego srebra. Tworzy to neutralną pozycję. Jeśli cena spadnie, straty na fizycznym metalu są kompensowane zyskami z pozycji krótkiej. Jeśli cena wzrośnie, zyski na fizycznym metalu są kompensowane stratami z pozycji krótkiej. Rafineria nie spekuluje na cenie. Czerpie zyski z opłaty za rafinację. Ten system działa, gdy zmiany cen są powolne i uporządkowane. Działa, gdy srebro zmienia się o kilka centów, a nawet kilka dolarów. Całkowicie załamuje się, gdy cena eksploduje. Przy 62,30 srebro nie wzrosło, skoczyło. Wiele dolarów w ciągu godzin, setki dolarów w ciągu dni, mierzone na dużą skalę. Krótka pozycja rafinerii na giełdzie kontraktów terminowych zaczęła krwawić gotówką. Straty rosły z godziny na godzinę. Giełdzie nie zależy na tym, że rafineria posiada fizyczne srebro. Straty z kontraktów terminowych muszą być rozliczone gotówką. Wezwania do uzupełnienia depozytu zabezpieczającego przychodzą natychmiast. Dziesiątki milionów dolarów żądanych z dnia na dzień. Rafineria nie jest bankrutem, jest niewypłacalna. Jej bogactwo leży w piecach i częściowo rafinowanych sztabkach, a nie w gotówce. A gdy płynność zanika, operacje zatrzymują się, więc rafinerie podjęły jedyną racjonalną decyzję. Przestały kupować nowy materiał, wstrzymały produkcję, ponieważ każda nowa przetworzona uncja wymagała zabezpieczenia, na które nie mogły już sobie pozwolić. To jest moment, w którym łańcuch dostaw naprawdę się zerwał. Nie z powodu braku srebra, ale z powodu mechanizmu finansowego, który nie mógł przetrwać własnego sukcesu. Kiedy system hedgingowy zawiódł, konsekwencje kaskadowo spadły z brutalną szybkością. Gdy srebro przebiło poziom 60 dolarów, wezwania do uzupełnienia depozytu nie przyszły grzecznie, przyszły jak ultimatum. Brokerzy natychmiast zażądali ogromnych sum gotówki, w przeciwnym razie pozycje zostaną zlikwidowane bez dyskusji. Dla rafinerii na całym świecie liczby były oszałamiające. 50 milionów dolarów, 100 milionów, płatne z dnia na dzień. Nie ma awaryjnego przycisku na takie żądanie. Rafinerie nie trzymają gór bezczynnej gotówki, ich kapitał jest ulokowany w sprzęcie, pracy, kontraktach energetycznych i surowcach. Srebro, które posiadają, jest cenne, ale nie można go przekształcić w natychmiastową płynność podczas przetwarzania. Więc dzwoniły telefony, a decyzje podejmowano w ciszy. Nowe zamówienia zakupu do kopalń zostały anulowane. Dostawy rudy wstrzymano, harmonogramy rafinacji zawieszono. Nie nastąpiło spowolnienie.
Nastąpił całkowity przestój. Stworzyło to paradoks, który wydaje się niemożliwy, dopóki się go nie zobaczy. W miarę jak cena srebra rosła, globalna produkcja zaczęła się załamywać. Im wyższa była cena, tym mniej metalu przepływało do systemu. Sam mechanizm zaprojektowany do stabilizacji podaży został zniszczony przez zmienność. Widzieliśmy już mniejsze wersje tego. W 2020 roku, gdy srebro było blisko 12 dolarów, rafinerie na krótko zawiesiły działalność pod presją. W 2021 roku zakłócenia powodowały opóźnienia. Ale te wydarzenia miały miejsce przy ułamku dzisiejszej ceny. Przy 62,30 kapitał wymagany do zabezpieczenia jest wielokrotnie większy. Wezwania do uzupełnienia depozytu są wielokrotnie poważniejsze. Rezultatem jest globalne zamrożenie produkcji w dokładnie tym momencie, gdy popyt eksploduje. Brak nowych sztabek, brak świeżych półproduktów, brak uzupełniania zapasów w żadnym miejscu w łańcuchu dostaw. I to zamrożenie nie ustąpi szybko. Rafinerie nie wznowią działalności, dopóki zmienność nie ustąpi, a hedging ponownie nie stanie się możliwy do przetrwania. Oznacza to, że stabilność musi powrócić przed podażą. Ale stabilność nie może powrócić, gdy podaż jest zamrożona. To jest pętla sprzężenia zwrotnego, karmi się sama sobą. Kiedy słyszysz, że rafinerie wstrzymały działalność, zrozum, co to naprawdę oznacza. To nie jest tymczasowe opóźnienie. To strukturalne wyłączenie silnika, który napędza cały rynek srebra. A gdy ten silnik się zatrzyma, każda warstwa poniżej zaczyna się dusić. Kiedy rafinerie przestały odbierać telefony, fala uderzeniowa niemal natychmiast dotknęła kolejnej warstwy. Hurtownicy znajdują się w środku ekosystemu srebra, kupują duże sztabki przemysłowe, przetapiają je, biją mniejsze sztabki i monety oraz dystrybuują je do dealerów i platform internetowych. Są mostem między podażą przemysłową a popytem detalicznym i ten most właśnie pękł. W ciągu kilku godzin od wstrzymania działalności rafinerii hurtownicy zdali sobie sprawę, że są narażeni. Zamówienia złożone kilka dni wcześniej zostały nagle anulowane. Metal, który miał dotrzeć w przyszłym tygodniu, już nie istniał, a jednak hurtownicy już pobrali gotówkę od nabywców detalicznych korzystających z wybicia ceny. Rozmawiałem ze źródłem w dużej mennicy, które opisało nastrój jako apokaliptyczny. Setki tysięcy uncji zostało sprzedanych klientom, płatność została uregulowana, ale dostawca wycofał dostawę. Na papierze biznes wyglądał na dochodowy. W rzeczywistości brakowało metalu. To nie jest problem z opóźnieniem, to problem egzystencjalny. To jest brudny sekret branży metali szlachetnych. Większość działa w oparciu o zapasy just in time. To, co kupujesz online, często nie leży w skarbcu, jest częścią łańcucha obietnic. Dealer do hurtownika, hurtownik do rafinerii.
Kiedy jedno ogniwo się łamie, wszystko poniżej zawodzi jednocześnie. W obliczu tego hurtownicy mają tylko dwa wyjścia. Zwrócić gotówkę lub opóźnić dostawę. W szybko inflacyjnym środowisku zwroty są trucizną, więc wysyłane są powiadomienia o alokacji. Tygodnie zamieniają się w miesiące, luty staje się przyszłym rokiem. Podczas gdy kupujący detaliczni czekają, wkracza nowa siła. Giganci przemysłowi nie kupują monet. Kupują sztabki na tony. Producenci paneli słonecznych, firmy elektroniczne, wykonawcy obronni dokładnie rozumieją, co się dzieje i nie zabezpieczają się. Gromadzą zapasy, omijają hurtowników i oferują premie, których żaden sklep z monetami nie może dotknąć. 65, 70, 75 za uncję za natychmiastową dostawę, to wyczerpuje pozostałą płynność z rynku detalicznego. Nagle nie konkurujesz z innymi inwestorami. Konkurujesz z korporacjami, które nie mogą funkcjonować bez srebra. A w tym konkursie cena staje się nieistotna. Gdy rynek fizyczny zamyka się, niebezpieczeństwo cicho przesuwa się w miejsce, o którym większość inwestorów nigdy nie myśli, dopóki nie jest za późno. Kontrakty, papierowe obietnice, kontrahenci. To tutaj teraz mieszka prawdziwe ryzyko. Głęboko, w drobny druk prawie każdego kontraktu na metale szlachetne, umowy terminowej i rachunku zbiorczego ukryte jest pojęcie siła wyższa, force majeure. Tłumaczy się to jako siła wyższa. Mówiąc prosto, pozwala to firmie wycofać się z zobowiązania, gdy nieprzewidywalne zdarzenie uniemożliwia wykonanie. Wojny, klęski żywiołowe, zakłócenia na rynku, ekstremalna zmienność. Przy 62,30 ta ostatnia kategoria nie jest już teoretyczna. Jeśli rafinerie nie mogą produkować, a hurtownicy nie mogą pozyskać metalu, dostawa staje się niemożliwa. A kiedy dostawa staje się niemożliwa, kontrakty nie są honorowane w metalu, są rozliczane gotówką, po cenie wybranej przez wystawcę, a nie przez rynek. Tutaj narażeni są posiadacze niezallocowanego srebra, rachunków zbiorczych, ETF-ów i kontraktów terminowych. Nie posiadasz srebra, posiadasz roszczenie. A roszczenia mają znaczenie tylko wtedy, gdy system działa. Wyobraź sobie ten scenariusz. Srebro osiąga 80 lub 100. Bank lub dealer ogłasza siłę wyższą z powodu zakłócenia na rynku. Rozliczają twoją pozycję na podstawie ceny zamknięcia z wczoraj. Otrzymujesz dolary. Metal zniknął, zysk znika i jest to całkowicie legalne. To dlatego ryzyko kontrahenta eksploduje w takich chwilach. Im wyższa cena, tym większa zachęta do rozliczania gotówką. System szuka wyjść. Siła wyższa to awaryjny luk. Widzimy już wczesne sygnały ostrzegawcze. Rośnie wymóg depozytów zabezpieczających. Giełdy przygotowują zmiany zasad. To nie są środki stabilizacyjne. To zawory bezpieczeństwa zaprojektowane do ochrony instytucji, a nie inwestorów.
Papierowe srebro działa tylko wtedy, gdy istnieje zaufanie. Zaufanie, że dostawa nastąpi. Zaufanie, że zasady nie zmienią się w trakcie gry. To zaufanie wyparowuje. Gdy luka między ceną papierową a rzeczywistością fizyczną się poszerza, instrumenty papierowe przestają śledzić aktywa, które rzekomo reprezentują. Stają się pełnomocnikami zmienności, a nie własności. W takich chwilach rozróżnienie staje się absolutne. Jeśli nie posiadasz metalu, nie jesteś przez niego chroniony, jesteś wierzycielem w systemie poddawanym stresowi, a wierzyciele zawsze są ostatnimi, którzy zostaną w pełni zaspokojeni, jeśli w ogóle zostaną zaspokojeni. Przez dziesięciolecia rynek srebra opierał się na prostym założeniu. Cena na ekranie odzwierciedlała rzeczywistość. Spot i fizyczne srebro poruszały się razem, oddzielone jedynie niewielkimi premiami, które rosły i spadały wraz z popytem. 2 dolary, 3 dolary. Nic, co kwestionowałoby sam system, to założenie już nie obowiązuje. Przy 62,30 ta relacja pękła. Spot i fizyczne srebro nie oddaliły się od siebie. Rozwiodły się. A gdy to rozdzielenie nastąpi, cytowana liczba staje się informacyjna, a nie transakcyjna. Cena spot jest teraz konstruktem papierowym. Reprezentuje duże transakcje sztabkami wykonywane przez algorytmy na giełdach kontraktów terminowych, często dotyczące metalu, który nigdy nie zmienia właściciela. Tymczasem prawdziwa cena jest negocjowana po cichu, prywatnie, z dala od ekranów i nagłówków. Jest to cena płacona przez nabywców przemysłowych, jest to cena oferowana w lokalnych sklepach z monetami, jest to cena wymagana do zapewnienia natychmiastowej dostawy. W tej chwili ta prawdziwa cena jest znacznie wyższa niż cena spot. Kiedy spot wskazuje 62, a fizycznego srebra nie można pozyskać poniżej 80, prawda jest oczywista. 80 to cena. Ekran kłamie. Ta rozbieżność tworzy niebezpieczną pułapkę psychologiczną. Inwestorzy widzą spadek na ekranie i zakładają okazję, czekają, ale podczas gdy spot maleje, premie się rozszerzają. Całkowity koszt nabycia srebra rośnie, nawet gdy notowana cena spada. Jest to backwardation na rynku fizycznym. Natychmiastowe posiadanie jest bardziej cenione niż przyszła dostawa. Backwardation nie jest normalne dla metali szlachetnych. Sygnalizuje stres, nieufność i pilną potrzebę. Mówi ci, że rynek nie wierzy już w obietnice dotyczące jutra. Liczy się tylko dzisiejsze posiadanie. Taki jest skutek załamania zaufania. Zaufania do giełd, zaufania do dostaw, zaufania do waluty. Kiedy to zaufanie eroduje, metal nie tylko rośnie w cenie, znika z oficjalnych kanałów. Historia wyraźnie pokazuje ten wzorzec. W kryzysach walutowych złoto i srebro przestają być otwarcie przedmiotem handlu, przenoszą się do prywatnych sieci. Powstaje czarny rynek, ponieważ rynek oficjalny nie jest już w stanie rozliczyć transakcji. Nie jesteśmy jeszcze w pełni w tym miejscu. Ale wstrzymane zamówienia rafinerii i eksplodujące premie to pierwsze kroki w tym kierunku. Jeśli nadal obserwujesz wskaźnik, mając nadzieję, że pokieruje twoimi decyzjami, już jesteś w tyle za rynkiem, który naprawdę ma znaczenie.
W pewnym momencie każdego kryzysu surowcowego cena przestaje zachowywać się jak cena. Staje się sygnałem tak ekstremalnego niedoboru, że normalna ekonomia przestaje obowiązywać. Inżynierowie mają słowo na tę fazę. Unobtainium, materiał, który jest niezbędny, niezastąpiony i prawie niemożliwy do pozyskania za jakąkolwiek cenę. Srebro właśnie wkroczyło na to terytorium. Kiedy towar staje się unobtainium, cena nie rośnie płynnie. Tworzy pionową ścianę. Podwaja się, a potem ponownie, nie z powodu spekulacji, ale dlatego, że produkcja nie może się zatrzymać, a popyt nie może czekać. Widzieliśmy to już wcześniej, rod podążył dokładnie tą samą ścieżką. Używany w katalizatorach, jego podaż się skurczyła, producenci spanikowali, a cena eksplodowała z 2000 do prawie 30 tysięcy za uncję. Fabryki działały dalej, ponieważ alternatywą było zamknięcie. Srebro znajduje się teraz w tej samej pozycji, ale na znacznie większą skalę. Fabryki paneli słonecznych działają przez całą dobę, zakłady półprzewodnikowe działają z niezwykłą precyzją, systemy obronne wymagają gwarantowanych surowców. Jeśli pasta srebrowa się wyczerpie, produkcja zatrzyma się, kontrakty zostaną naruszone, a miliardy zostaną utracone. Wyobraź sobie menedżera do spraw zaopatrzenia w dużym zakładzie produkującym panele słoneczne. Patrzy na ekran 62,30, dzwoni do swojego dostawcy, brak zapasów, dzwoni do innego, ta sama odpowiedź. Czekanie nie jest opcją. Każda godzina przestoju kosztuje więcej niż jakakolwiek premia, więc zaczyna licytować. 70, 80, 90. Liczba nie ma znaczenia. Liczy się dostawa. W końcu ktoś sprzedaje. I ta pojedyncza transakcja resetuje cały rynek. Tak właśnie ceny gwałtownie rosną, nie z powodu wiadomości, z konieczności. Inwestorzy detaliczni doświadczają strachu przed przegapieniem okazji. Nabywcy przemysłowi doświadczają strachu przed zniknięciem. Ta emocja jest znacznie silniejsza i teraz wkracza na rynek. Pojawiają się już doniesienia o producentach bezpośrednio zwracających się do firm wydobywczych, oferując finansowanie w zamian za gwarantowaną dostawę. Próbują całkowicie ominąć rafinerię. To jest ostateczny sygnał, że unobtainium nadeszło. Łańcuch dostaw jest przepisywany w czasie rzeczywistym, elastyczność cenowa znika. Niezależnie od tego, jak wysoka jest cena, zakup nie ustaje, ponieważ alternatywą jest awaria systemu. Przy 62,30 nie jesteśmy na szczycie tej fazy, jesteśmy na dole. Paniczne zakupy, które widzisz, to tylko wczesne drżenie. Prawdziwa walka zaczyna się, gdy linie produkcyjne zaczynają opóźniać dostawy. Przy rynku działającym obecnie w warunkach niedoboru, paniki i awarii strukturalnej, droga naprzód staje się jaśniejsza, a nie spokojniejsza. Aby zrozumieć, dokąd zmierza srebro z 62,30, musisz przestać myśleć jak trader, a zacząć myśleć jak system pod presją. Systemy nie negocjują, pękają, adaptują się lub zmieniają trasy. Pierwsza faza już się rozpoczęła. Mechaniczne wyciśnięcie napędzane przez instrumenty pochodne. Istnieją ogromne pozycje opcji skupione powyżej bieżącej ceny.
Gdy srebro rośnie, animatorzy rynku są zmuszeni zabezpieczać się, kupując kontrakty terminowe, co popycha cenę wyżej, co wymusza więcej hedgingu. Ta pętla sprzężenia zwrotnego przyspiesza cenę do połowy 70. To nie jest sentyment, to zobowiązanie. Druga faza to świadomość publiczna. Kiedy srebro przebija historyczne maksima, opuszcza media finansowe i wkracza w świadomość głównego nurtu. Segmenty wiadomości wieczornych, klipy w mediach społecznościowych, przeciążone lombardy. Ta fala jest emocjonalna, nieskomplikowana i ogromna. Sama na pędzie wynosi cenę do 80. Ostatnia faza to kapitulacja przemysłowa. W tym momencie producenci przestają liczyć na ulgę i zaczynają zabezpieczać dostawy za wszelką cenę. Bilansy są poświęcane, aby utrzymać fabryki przy życiu. Obligacje korporacyjne są emitowane nie na ekspansję, ale na przetrwanie. To uporczywe zapotrzebowanie instytucjonalne pcha srebro w kierunku 100. Nie w jednym gwałtownym skoku, ale w nieustępliwych krokach. Ale najważniejsze pytanie nie brzmi, jak wysoko wzrośnie srebro. Brzmi, co zrobisz, gdy tam dotrze. Sprzedaż srebra za walutę w kryzysie walutowym nie jest zyskiem, jest konwersją na słabość. Cele cenowe są bez znaczenia, bez kontekstu. Prawdziwą strategią jest wymiana, a nie likwidacja. Wymień srebro na złoto, gdy stosunki się skompresują. Wymień srebro na aktywa produktywne, gdy wyceny się znormalizują. Ziemia, biznesy, infrastruktura. W ten sposób siła nabywcza jest zabezpieczana na pokolenia. Przeżywamy historyczne przejście. Dzień, w którym rafinerie wstrzymały działalność, nie był nagłówkiem, był punktem zwrotnym, momentem, w którym rynek papierowy stracił kontrolę nad światem fizycznym. Era łatwego dostępu się skończyła, okno nie zamyka się. Zostało już zapieczętowane. Pozostaje zmienność, przewartościowanie i transfer bogactwa od tych, którzy zaufali obietnicom, do tych, którzy posiadali rzeczywistość.